Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus witam Was kochani bardzo, bardzo serdecznie. Niestety nie udało mi się wcześniej nagrać tego słowa, więc zimno leje, ale mam nadzieję, że chociaż te kilka słów pomoże nam się wspólnie pomodlić, a słowo, którym dzisiaj się modlę to dwa słowa. Ostatnie miejsce. Ostatnie miejsce może być albo porażką, albo sukcesem. To niesamowite, że w dzisiejszej Ewangelii. Jezus pokazuje, jak ostatnie miejsce przekuć w sukces. I, i, i to, jest, to jest przepiękne. No. Powiem Wam, że tak proste, tak oczywiste, a z drugiej strony człowiek tak umie sobie skomplikować rzeczywistość, że zazwyczaj ląduje na ostatnim miejscu w perspektywie porażki i wstydu, a nie z ostatniego miejsca. Wybija się w górę, co sprawia, że to ostatnie miejsce w historii Jego życia staje się po prostu sukcesem. Dzisiaj Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy ostatnie miejsce przekuli w sukces, a nie wylądowali na ostatnim miejscu w formie porażki. Tego sobie i Wam, kochani, życzę, zarówno w życiu duchowym, jak i zawodowym, rodzinnym. Jakim tylko w jakiejkolwiek przestrzeni się znajdujemy, niech to ostatnie miejsce stanie się dla nas miejscem sukcesu, a nie porażki. Niech nas więc błogosławi, szczerze, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syndrów Święty. Amen z Bogiem. Do jutra.